Drugi tydzień zaczął się od etapu do Megève i to, co wspólnego ma to miejsce z Tour de France, to to, że jest tak samo gorąco i rzeczywiście współczuję kolarzom jazdy w tych temperaturach. To nie jest proste. Ja myślę, że to bardzo wpływa na ich zmęczenie, bardzo wpłynie na to, co się będzie działo w trzecim tygodniu, no ale podsumujmy drugi etap do Megève. Magnus Cort Nielsen po tych swoich ucieczkach, po tych swoich akcjach szalonych. Teraz ze zwycięstwem etapowym w Tour de France, zwycięstwo dla Danii, kraj, w którym wszystko się rozpoczęło. No i później etap 11. Już w newsie mówiłem o tym arcydziele. Winigo jak Vermeer, Van Aert jak Van Gogh, Roglic jak Rembrandt. Panowie tutaj zrobili naprawdę niesamowitą robotę. Col du Granon należało do nich, cały etap należał do nich tak naprawdę. Walczyli, walczyli, skakali, zamęczyli Tadeja Pogačara. To, co chcieli zrobić od początku tego wyścigu, to udało im się na 11. etapie. Tadej Pogačar, jak widzieliśmy, nie był w stanie odpowiedzieć. Sam później przyznał się, że popełnił błąd, że niedobrze się odżywiał. Dziwi mnie troszkę, że... No ale być może to wynikało stąd, że on czuł się tak mocny, że on tak szalał w tym pierwszym tygodniu. Właściwie wydawało mu się, że wszystkim jest w stanie odjechać. Ta przewaga 30 kilku sekund niby niewielka, no ale z drugiej strony nikt do niego nie dochodził wtedy, kiedy on atakował. A tu nagle się okazało, że pomimo tego, że po zjeździe pokazywał, że wszystko jest ok, że manetka odkręcona, jedziemy, no to na tym ostatnim podjeździe nie dał rady. Kryzys, odcięło prąd, Vinigo wygrywa etap, kolejne duńskie zwycięstwo w tym wyścigu. No i Pogačar traci koszulkę lidera i to na dodatek ze stratą w klasyfikacji generalnej 2 minut i 22 sekund. To jest naprawdę dużo. Wyścig się nie skończył. Widzieliśmy to na kolejnym etapie, na którym mieliśmy trzy wielkie góry, bo i Telegraph, i Col de la Croix de Fer, no i oczywiście Alpe d'Huez. To był dzień Narodowego Święta we Francji. Zawsze wtedy Francuzi chcą atakować, chcą wygrywać. No tym razem nie mieli szans na Alpe d'Huez. Po raz kolejny zwyciężył Brytyjczyk. Poprzednio wygrywał Geraint Thomas. Tym razem zrobił to Thomas Pidcock, niesamowity kolarz, który został mistrzem olimpijskim w kolarstwie górskim, kolarz, który został mistrzem świata w kolarstwie przełajowym i teraz wygrał etap Tour de France na szosie. To wszystko w ciągu 12 miesięcy. No i ten zjazd, który będziemy wspominać, oglądać, tak jak ten etap 11 jako całość był fantastyczny, tak ten etap 12, no myślę, że ta jazda Pidcocka to było coś, do czego się będzie wracać, bo to, jak on technicznie pojechał przy prędkościach ponad 100 km na godzinę, kiedy wcale nie było długich, prostych, widzieliśmy tam jego pogoń, a później ten atak i to, jak już sam zdobywał Alpe d'Huez. No a z tyłu, za jego plecami znów Atakujący Tadej Pogačar, tym razem nie Vingegaard, tym razem Vingegaard doskakujący do koła, kontrolujący. Pogačar no, dwa razy pociągnął naprawdę mocno, ale widać było, że jeszcze chyba nie czuje się na 100%, bo jeszcze się oglądał. To nie był taki pewny Pogačar jak na początku wyścigu, no ale pokazał, że ten wyścig się nie skończył. Zresztą powiedział później Tadej Pogačar, że on już wie. On już wie, ile sił mają kolarze Jumbo-Visma, jak mocny jest Vingegaard, że Vingegaard będzie teraz bronił koszulki, a atakował będzie właśnie on. Także ja myślę, że tego możemy się spodziewać zdecydowanie w trzecim tygodniu. Tak więc wśród faworytów na remis. Tutaj generalka się nie zmieniła. Kolejny etap do Saint-Étienne, no i tutaj Mads Pedersen w końcówce. Te ucieczki skuteczne dosyć w tegorocznym wyścigu. Mistrz świata, brakowało mu ostatnio tych zwycięstw. Pedersen podpisał, przedłużył niedawno kontrakt z ekipą Trek Segafredo, no i sięgnął po naprawdę piękne zwycięstwo po dłuższej przerwie, jeśli chodzi o tak ważne sukcesy. Kolejny etap kończący się w Mont tą ścianką Jalaberta, te 3 km podjazdu, przepiękna walka, znowu z ucieczki. Znowu z ucieczki. Michael Matthews, kolarz, o którym właściwie no, zapowiadając większość wyścigów, mówię, że Matthews jest w tym takim gronie zawodników, kandydatów do czołowych miejsc. Do zwycięstwa jakoś ostatnio było gorzej. Gdzieś te miejsca blisko, cały czas, piąty, szósty, gdzieś w dziesiątce dojeżdżał Michael Matthews. Wiedzieliśmy, że jest w stanie górki przejechać, że jest naprawdę mocny, no ale czegoś na tych końcówkach brakowało. No to tym razem Matthews popisał się naprawdę przepiękną jazdą. Na tym podjeździe widzieliśmy, on zaatakował, on odjechał, dogonił go Alberto Bettiol. No i już wydawało się, że ten Bettiol mu odjeżdża, ale bardzo mądrze pojechał Australijczyk. Jechał swoim rytmem, nie odpuścił Bettiola całkowicie, ale z drugiej strony nie ścigał go za wszelką cenę. No i wykorzystał moment, kiedy to Włochowi odcięło prąd, dojechał do niego Michael Matthews, no i także dla niego bardzo ważne zwycięstwo. On też jest w trakcie w tej chwili rozmów ze swoją ekipą o przedłużeniu kontraktu. Brakowało takiego sukcesu, myślę, że teraz jego sytuacja w tych rozmowach jest dużo, dużo lepsza. A z tyłu, na tej ściance, znów atakujący Tadej Pogačar i znów przyklejony do koła Jonas Vingegaard. No nie daje się urwać na razie Duńczyk. No i etap 15, etap do Carcassonne. To, co mówiłem na początku, ten upał, do tego dochodzą jeszcze testy, niestety pozytywne na COVID. Coraz więcej kolarzy nam wypada. Wypadli nam zwycięzcy etapowi, bo przecież wypadł nam Simon Clark, który wygrał piąty etap, no i wypadł nam także Magnus Cort Nielsen, zwycięzca 10. etapu. A przed etapem numer 15 wycofał się Primož Roglič, a więc bez Rembrandta już w tym arcydziele, ale mają jeszcze Seppa Kussa, chociaż no te siły Jumbo-Visma też takie właściwie stają się porównywalne z ekipą UAE, bo niestety po kraksie musiał się wycofać także Kruijswijk właśnie na 15 etapie. Leżał także Van Aert, widzieliśmy problemy lidera, no to nie był dobry dzień dla Jumbo-Visma na zakończenie drugiego tygodnia. I myślę, że teraz te siły się naprawdę wyrównały, że ta walka to już nie będzie walka Jumbo-Visma kontra Tadej Pogačar, ale że to będzie walka Pogačar, Vinigo, Vinigo Makusa. Tadej ma oczywiście Rafała Majkę, który znów parę razy pracował dla niego bardzo pięknie w tym drugim tygodniu. Także no, ciekawie, bardzo ciekawie zapowiada się trzeci tydzień. Do tego dochodzi to ogromne, ogromne zmęczenie. Ten upał naprawdę daje się we znaki. On się daje we znaki, jak Wam powiedziałem, tu, ale ja tu jestem na wakacjach. Natomiast ci panowie są codziennie w pracy. Ci panowie codziennie muszą pokonywać kilometry, muszą pokonywać podjazdy. Widzieliśmy, co się działo na tym 15 etapie, ilu sprinterów odpadło, ilu sprinterów nie wytrzymało tempa. Caleb Ewan znowu z problemami, już wcześniej też Kraksa. No, wielu sprinterów nie dało rady, ale jeden dał radę. Jeden dał rady po finiszu z tego okrojonego peletonu. Duża praca dla Petera Sagana. Widzieliśmy, że i Maciej Bodnar pracował, no ale Sagan gdzieś tam zamknięty w końcówce i najszybszy Jasper Philipsen, który w końcu także ma etap wyścigu Tour de France. W klasyfikacji generalnej bez zmian, natomiast no, ta czołówka już nam się ustaliła. Znaczy wyraźnie widzimy, że jest dwóch najsilniejszych kolarzy. Jedyne, czego się obawia tak naprawdę Vinigo, jak powiedział, to testu, bo poniedziałek jest dzień przerwy i poniedziałek jest ostatnim dniem obowiązkowych testów. No i na dwoje babka wróżyła. To jest, jak powiedział Vinigo, jak gra w pokera po prostu, czy jak gra w rosyjską ruletkę, może nawet bardziej. Na kogo trafi. Oby nie trafiło już na nikogo, bo już ten przesiew mamy naprawdę spory. A w trzecim tygodniu terenu do tego, żeby walczyć, terenu do tego, żeby ci dwaj panowie stoczyli ze sobą walkę o zwycięstwo, jest jeszcze dosyć. Mamy trudne górskie etapy, mamy długą czasówkę. Naprawdę będzie gdzie walczyć i bardzo bym chciał, żeby ta walka między nimi rozgrzewała nas, jakby abstrahując od tego upału, przez cały kolejny tydzień. Jestem we Włoszech, więc powiem Wam, że Włosi są zrozpaczeni. Włosi nie tylko są bez zwycięstwa etapowego. Najlepszy z Włochów, Caruso, jest 22 w klasyfikacji generalnej. Caruso, który miał walczyć w tym wyścigu o czołówkę, jest bardzo daleko z ogromną stratą. Francuzi także bez zwycięstwa etapowego. No, już od ładnych kilku lat nie mieliśmy takiej sytuacji. Tak więc no, Francuzi będą walczyć w ostatnim tygodniu na pewno. Włosi będą walczyć swoją drogą, bo oni walczą o swoje, ale tak naprawdę to ja się spodziewam po prostu pięknego, pięknego pojedynku. Zobaczymy, jak pojedzie Geraint Thomas. Geraint Thomas, który przyznał, że Pogačar podjechał do niego i namawiał go, żeby wspólnie popracowali, żeby zgubić Vinigo, żeby zmęczyć kolarzy Jumbo-Visma. No a Geraint Thomas powiedział, to nie był mój teren, ja wolę jechać swoje, ja nie chcę ponieść jeszcze, jeszcze większych strat w klasyfikacji generalnej. Więc teraz ta klasyfikacja generalna Vinigo, Pogačar, Thomas, Bardet cały czas bardzo dobrze, Yates także bardzo ładnie się trzyma, Quintana 4,15 straty, też dobra jazda, Meintjes 4,24 awansował po ucieczce, Gaudu 4,24, także no i tutaj właściwie się kończy, no bo ja już wprawdzie nie mówię, że Gaudu czy Meintjes będą walczyć o zwycięstwo w tym wyścigu, bo o zwycięstwo będą walczyć Vinigo z Pogačarem, to nie ma żadnych wątpliwości. Możemy mieć walkę jeszcze o trzecie miejsce, możemy mieć walkę o pierwszą piątkę. Pidcock, który jest dziewiąty, ma bardzo dużą stratę, bo to już jest 8,49, oczywiście dzięki temu zwycięstwu na Alpe d'Huez awansował. Dziesiąty jest Mas, to już jest prawie 10 minut straty, a więc tam dalej te straty są już naprawdę bardzo duże. Wiemy, kto będzie walczył o zwycięstwo i niech panowie walczą do samego końca. Niech to będzie piękny wyścig. Subskrybujcie kanał. Michał zawsze mówi, proszę łapki w górę. To łapka w górę. Ja Wam też daję łapkę w górę. Następny, no chyba że jakieś newsy będą, ale podsumowanie całego wyścigu już będzie z Polski, już nie będzie w takich okolicznościach przyrody. Zobaczymy, jaka będzie temperatura, bo podobno w Polsce też ma być upalnie.